Witajcie w Krainie Klocków. Dziś zobaczycie zestaw LEGO Creator Niesforne Zwierzaki o numerze trzy jeden zero dziewiętnaście. Znajdziemy w nim dwieście siedemdziesiąt dwa klocki, a także ilustrowaną instrukcję układania elementów. Seria Creator to niezliczone możliwości przebudowywania. Każdy zestaw to co najmniej trzy sugerowane rozwiązania. Cwana małpka znalazła pysznego banana. Trzyma go w swojej chwytnej dłoni dzięki ruchomym palcom. Małpka potrafi również zginać górne łapki w nadgarstkach i łokciach, a także podnosić ramiona. Dzięki temu potrafi wdrapać się nawet na najwyższe drzewo. Przydatne są również nieco krótsze dolne łapki z ruchomymi palcami, które ustawiać możemy pod różnym kątem, a także elastyczny ogonek, który przyda się w zabawie i podczas wspinaczki. W jakim nastroju jest niesforna małpka? Może być zadowolona, zdziwiona lub zdenerwowana. Wszystko uda się odczytać z jej twarzy dzięki ruchomym brwiom i uszom, otwieranemu pyszczkowi, a także oczom, które możemy przestawiać. Wesoła małpka musi uważać, bo jej przyjaciel tukan również bardzo lubi banany. Może on schwytać przysmak w swój piękny, kolorowy dziób i dzięki ruchomym skrzydłom odlecieć i wylądować niedaleko na swoich pomarańczowych nóżkach. Kiedy małpka już się znudzi, możemy ją zamienić w wiewiórkę. Ma ona piękny, puszysty ogon, który możemy ustawiać na różne sposoby, podobnie jak spiczaste uszy. Na pyszczku widzimy bystre oczka, mały czarny nosek i białe, ostre ząbki. Wszystkie łapki wyposażone są w ruchome paluszki, które pomogą w wspinaczce na drzewo i w zbieraniu orzechów na zimę. Dodatkowo wiewiórka jest bardzo zwinna, gdyż jej wszystkie łapki zginają się w kilku miejscach, między innymi w łokciach, kolanach i ramionach. Wiewiórkę możemy przebudować i zamienić w uroczego misia. Jego uszka możemy podnosić i opuszczać, podobnie jak całą głowę. Wesołe oczka ustawić możemy na różne sposoby. Pod małym czarnym noskiem kryje się otwierany pyszczek. Wszystkie łapki misia możemy podnosić i opuszczać, a także obracać. Uroku dodaje mu zaokrąglony brzuszek.
Zaprezentowany zestaw to wspaniały sposób na spędzenie wolnego czasu. Dzięki klockom LEGO Creator rozwijamy nie tylko umiejętności manualne, ale również naszą wyobraźnię, która podpowie nam, jak ułożyć klocki i jakie przygody czekają na nasze zwierzaki. Dziś to już wszystko, ale jeśli zaciekawiła Was ta recenzja, zapraszamy Was do oglądania kolejnych na kanale Kraina Klocków. Do zobaczenia!